Siemanko wszystkim, jesteśmy na, zbier- na zbrojowni Modlin, tutaj z chłopakami. Będziemy sobie dzisiaj trenować zerwanie kontaktu, wycofanie. Myślę, że to będzie kolejna opcja dla nas i kolejny trening dla nas. Tutaj Arek wszystko nadzoruje, także Arek niech więcej powie, jakie mamy dzisiaj plany. Szybki wstęp i zaczynamy działać.
Dzisiaj będziemy uczyć się pracować w parach. Najpierw będziemy pracować w dwójkach, potem w czwórkach. Będziemy, będziemy robić wycofywanie się do tyłu, e, wydawanie komend, żeby druga para wiedziała, że strzelamy, że robimy im zasłonę ogniową. E, na komendę będziemy się wycofywać. Dodatkowo jak będziemy się wycofywać, to musimy e, panować nad bronią, czyli będziemy robić high ready position, zabezpieczamy, wycofujemy się, znowu idzie komenda i wtedy druga dwójka przejmuje ogień na siebie, druga się wycofuje. Cały czas będziemy pracować, że będziemy tak naprawdę cały czas dwójkami się wycofywać. Zobaczycie, jak to wygląda. Zaczniemy od podstaw, czyli zaczniemy to robić na sucho, żeby nie było. Widzimy się pierwszy raz, z co niektórymi może drugi, trzeci. E, nigdy nie robiliśmy tego razem, więc będziecie mieli okazję zobaczyć, jak to wychodzi, jak się trenuje wojsko e, do tego typu zadań. Omówimy teraz sobie działanie. Nie będziemy wprowadzać w sytuację, nie będziemy robić e, takich dużych szczegółów, co, jak, skąd się wzięło. Zobaczycie sam kontakt, e, samą akcję, jak to się będzie działo, jak będziemy pracować w parach, jak będziemy się wycofywać, jak będziemy strzelać. E, no i teraz macie okazję zobaczyć, jak to trenujemy sobie na sucho, jeszcze bez strzelania. Do góry idziemy, Paweł. Teraz my strzelamy z nadbeczek. Jak, jak zaczynają pierwsze strzały padać, dopiero krzyczę: idź! I teraz wy idziecie tam na zasłonę. My idziemy. Idziesz tam. Dobra. I sobie strzelam, nie? I krzyczymy: idź! I idziecie do nas obydwoje. I tu sobie kończymy, nie? A my cały czas tak. Zaczynamy już trenować. Pierwsza wersja, czyli już idziemy, strzelamy, wszystko robimy taktycznie, tak jak były założenia. Robimy to powoli, nie biegamy jeszcze. Robimy to wszyscy pierwszy raz, nie znamy się, dopiero teraz, dzisiaj zaczęliśmy trenować, więc jesteście po szkoleniu podstawowym, jedynce, dwójce levelu, więc robimy teraz sobie działanie w parach, tak?
Tak jest.
Zaczynamy. Dobra, zapraszam na linię, ładujemy wszyscy, pamiętajcie, zabezpieczamy.
Broń zabezpieczona, high ready, pamiętajcie. Mam. Ok. Kontakt z przodu!
Przodu!
Idź! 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 Idziemy! Zmiana! Koniec! Koniec! Robiliśmy sobie na spokojnie, teraz spróbujemy już to zrobić szybciej, tak jakby to wyglądało, nie? Wszystkie zasłony traktujemy, jakby to były e, ściany, które po prostu osłaniają nas, tak? I chronią, powiedzmy, że są pancerne, tak, tak to nazwijmy, żeby ktoś zaraz nam nie mówił, że, że beczka jest tak, że kto strzeli, my padniemy, ma rację. Kontakt z przodu! Idź, idź, idziemy! Idź, idź! Idź, idziemy, idziemy! Idź, awaria! Idź! Koniec! Żeby nie było, trenowaliśmy to w sumie w tym gronie po raz pierwszy. Chłopaki są po jakichś tam już kursach, poziomach, tak? Więc mogliśmy sobie na to pozwolić. Nie róbcie tego sami bez instruktora, żeby czasem nie było, że ktoś się postrzelił. Ja sugerowałem chłopakom i mówiłem, że będziemy poruszać się tylko i wyłącznie, jak będzie wysoka pozycja gotowości. Nie biegaliśmy niska pozycja gotowości, czy tak zwane low ready, dlatego że moim zdaniem jest bezpieczniej, jak biegamy, jak jest lufa do góry, czyli ta wysoka gotowość. Oczywiście broń była zabezpieczona, bo tak Ja wymagałem i ja tak wymagam na różnego rodzaju szkoleniach, że jak poruszamy się, to broń ma być zabezpieczona.
Tutaj element, wyko- tutaj element wykonania wycofania, akurat tutaj też nowa ciekawostka dla nas, że wycofywaliśmy się w momencie, kiedy prowadziliśmy już ogień, a nie kiedy byliśmy gotowi do strzału. Byliśmy gotowi do, do strzału, e, można było wtedy krzyknąć e, idź, bo na tą komendę żeśmy prowadzili wycofanie, jednak Arek tutaj właśnie nadmienił, żeby robić to inaczej, żeby najpierw prowadzić ogień i wykonywać komendę idź. Wtedy już można powiedzieć, nasi partnerzy są zasłonięci ogniem i my ten ogień cały czas prowadzimy, tak?
Wykonują wtedy manewr wycofania, że tak powiem. Dziękujemy, na dziś to by było tyle.
Subskrybujcie kanał z opcją dzwoneczka i dawajcie, dawajcie, dawajcie pomysły w komentarzach, co byście chcieli ciekawego zobaczyć, a my postaramy się dostosować. Pozdrawiam, na razie.